Łyk świeżego powietrza. Na niedzielę zostaliśmy zaproszeni na wieś, do nowego domku pana Bongrain. Pan Bongrain jest księgowym w biurze, gdzie pracuje mój tata. I podobno ma synka w moim wieku, który jest bardzo miły i nazywa się Kalasanty. Bardzo się ucieszyłem, bo strasznie lubię jeździć na wieś. Tata wyjaśnił nam, że pan Bongrain kupił ten dom nie tak dawno i powiedział mu, że to tuż za miastem. Pan Bongrain podał tacie wszystkie szczegóły przez telefon, a tata zapisał je na kartce. Zdaje się, że bardzo łatwo tam trafić. Jedzie się prosto, skręca w lewo przy pierwszych światłach, przejeżdża pod mostem kolejowym, potem znowu prosto aż do skrzyżowania, gdzie trzeba skręcić w lewo, potem jeszcze raz w lewo, do dużego białego domu, następnie skręca się w prawo wąską polną drogą i wtedy już prosto i w lewo za stacją benzynową. Wyjechaliśmy, tata, mama i ja, dosyć wcześnie rano. Tata sobie podśpiewywał, ale szybko przestał, bo na szosie było mnóstwo samochodów. W ogóle nie można było jechać. Potem tata przegapił światła, przy których miał skręcić, ale powiedział, że to nic nie szkodzi. Odnajdzie drogę przy następnym skrzyżowaniu. Ale przy następnym skrzyżowaniu były jakieś roboty drogowe i postawiono tablicę z napisem objazd. No i zabłądziliśmy. Tata krzyczał na mamę, że źle czyta wskazówki zapisane na kartce i pytał o drogę masę ludzi, którzy nie wiedzieli. W końcu przyjechaliśmy do pana Bongrain koło obiadu i dopiero wtedy przestaliśmy się kłócić. Pan Bongrain wyszedł nam na spotkanie aż do furtki. No proszę, powiedział, przyjechały mieszczuchy. Nie chciało się wstać z łóżeczka, co? Więc tata wyjaśnił mu, żeśmy zabłądzili. Pan Bongrain zrobił strasznie zdziwioną minę. Coś ci się musiało pokręcić, powiedział. Przecież to prosta droga. I zaprosił nas do domu. Fajny jest ten dom pana Bongrain. Nie za duży, ale fajny. Czekajcie, powiedział pan Bongrain. Zawołam żonę. I krzyknął: Klaro, Klaro, są nasi przyjaciele. Przyszła pani Bongrain z czerwonymi oczami, kaszląca, w strasznie poplamionym fartuchu. Nie podaję wam ręki, powiedziała. Cała jestem czarna od węgla. Od rana męczę się bezskutecznie, żeby rozpalić pod tą kuchnią. Pan Bongrain się roześmiał. <laughs> Oczywiście, przyznał. Trochę tu prymitywnie, ale na tym właśnie polega urok życia na wsi. Nie możemy mieć tutaj kuchenki elektrycznej, tak jak w mieście. Dlaczego? Zapytała pani Bongrain.
Pogadamy o tym za 20 lat, jak już spłacę ten dom, powiedział pan Bonground i roześmiał się znowu. Za to pani Bonground nie roześmiała się i wyszła, mówiąc: przepraszam, muszę się zająć obiadem. Sądzę, że też będzie bardzo prymitywny. A co z Kalasantym? Zapytał tata. Nie ma go? Ależ jest, jest, odpowiedział pan Bonground. Ale łobuz siedzi za karę w swoim pokoju. Wiesz ty, co on zrobił dziś rano, ledwie wstał? Nigdy byś na to nie wpadł. Wlazł na drzewo, żeby zrywać śliwki. Masz pojęcie? Nie po to płaciłem kupę pieniędzy za każdy z tych drzewek, żeby teraz szczeniak zabawiał się łamaniem gałęzi, no nie? A potem pan Bonground powiedział, że skoro przyjechałem, daruję Kalasantemu karę, bo wierzy, że jestem grzecznym chłopcem, który nie będzie się bawił w tratowanie ogrodu i warzywnika. Kalasanty przyszedł, powiedział dzień dobry mojej mamie i tacie i podaliśmy sobie ręce. Wygląda całkiem fajnie. Jasne, że nie tak jak chłopaki ze szkoły, ale trzeba przyznać, że oni, chłopaki z mojej szkoły, są po prostu niesamowicie fajni. Pobawimy się w ogrodzie? Zapytałem. Kalasanty spojrzał na swojego tatę, który powiedział: Wolałbym nie, dzieci. Niedługo będzie obiad i nie chciałbym, żebyście nanieśli błota do domu. Mama dość się napracowała dziś rano przy sprzątaniu. Więc usiedliśmy sobie z Kalasantym i kiedy starsi pili aperitif, oglądaliśmy pismo, które czytałem już wcześniej u siebie w domu. Przeczytaliśmy wszystko kilka razy, bo pani Bonground spóźniała się z obiadem. W końcu weszła do pokoju, zdjęła fartuch i powiedziała: No trudno, proszę do stołu. Pan Bonground był bardzo dumny z przystawek i pochwalił się, że pomidory pochodzą z jego ogrodu. Na to tata roześmiał się i powiedział, że trochę się te pomidory pospieszyły, bo są jeszcze całkiem zielone. Pan Bonground odpowiedział, że może istotnie nie są jeszcze zupełnie dojrzałe, ale za to mają inny smak niż te, które można dostać na rynku. Jeśli chodzi o mnie, to najbardziej smakowały mi sardynki. A potem pani Bonground przyniosła okropnie śmieszną pieczeń, która z wierzchu była całkiem czarna, a w środku wyglądała tak, jakby w ogóle nie była upieczona. Ja tego nie chcę, skrzywił się Kalasanty. Nie lubię surowego mięsa. Pan Bonground spojrzał na niego groźnie i powiedział, że ma szybko kończyć sałatkę z pomidorów i jeść mięso jak wszyscy, jeżeli nie chce zostać ukarany. Najmniej udały się ziemniaki do pieczeni. Były trochę twarde.
Po obiedzie usiedliśmy w salonie. Kalasanty znowu wziął pismo, a pani Bongrain opowiadała mamie, że w mieście ma służącą, ale ta służąca nie chce w niedzielę pracować na wsi. Pan Bongrain mówił tacie, ile go kosztował ten cały dom, jaki zrobił doskonały interes. Ale to wszystko nie bardzo mnie ciekawiło. Więc zapytałem Kalasantego, czy byśmy nie mogli pobawić się na dworze, gdzie jest pełno słońca. Kalasanty spojrzał na swojego tatę, a pan Bongrain powiedział: Ależ oczywiście, dzieci! Proszę was tylko, żebyście nie biegali po trawniku, lecz po alejkach. Bawcie się dobrze i bądźcie grzeczni. Wyszliśmy z Kalasantym na dwór i Kalasanty powiedział, że zagramy w kule. Bardzo lubię grę w kule, bo mam niesamowitego cela. Graliśmy w alejce. Była tylko jedna i to niezbyt szeroka. Muszę przyznać, że Kalasanty nieźle sobie radził. Uważaj, powiedział. Jeżeli jakaś kula wpadnie na trawnik, to mamy ją z głowy. Potem strzelił i bum! Jego kula przeleciała obok mojej i wpadła na trawę. Natychmiast otworzyło się okno i wyjrzała z niego twarz pana Bongrain, strasznie zła i czerwona. Kalasanty! Krzyknął pan Bongrain. Mówiłem, żebyś uważał i nie niszczył tego trawnika. Ogrodnik pracuje nad nim od wielu tygodni. Jak tylko przyjedziesz na wieś, robisz się nieznośny. Jazda do pokoju. Będziesz tam siedział do wieczora. Kalasanty się rozpłakał i poszedł do swojego pokoju. Więc ja też wróciłem do domu, ale nie posiedzieliśmy długo, bo tata powiedział, że woli wcześnie wyjechać, żeby uniknąć korków na drodze. Pan Bongrain przyznał, że to bardzo rozsądne w istocie. Oni też wyruszą z powrotem, jak tylko pani Bongrain skończy sprzątanie. Państwo Bongrain odprowadzili nas do samochodu. Tata i mama powiedzieli im, że spędzili dzień, którego długo nie zapomną. Kiedy tata miał już ruszać, pan Bongrain zbliżył się do drzwiczek. Dlaczego nie kupisz sobie domku na wsi jak ja? Zapytał. Oczywiście ja mógłbym się bez niego obejść, ale nie można być egoistą, mój stary. Nie wyobrażasz sobie nawet, jak to zdrowo dla żony i dziecka taki odpoczynek i łyk świeżego powietrza w każdą niedzielę.